Dzień dobry, dzień dobry. Szósta rano, dzień dobry, witam serdecznie. I na moje włosy. Ja dzisiaj mokra włoszka jestem. Woda z imbirkiem i cytrynką. Kochani, nie ma spania, czas działania. Chciałam powiedzieć, że zaczynamy działać, kochani. Koniec lenistwa, koniec prokrastynacji, koniec nic nie robienia. Będzie działanie, będą dobre rzeczy się działy i w związku z tym dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego czerwca, czyli za półtora tygodnia, w poniedziałek zaczynamy wyzwanie, zaczynamy szkolenie online, którym, gdzie będziemy się spotykać na żywo, które nosi nazwę Koniec Odkładania, Czas Działania. Dokładnie tak. I o co chodzi? E, chodzi o to, że razem wspólnie mm, będziemy dokonywać małych kroków, które zmieniają życie. Ja mam um, tutaj na swojej stronie również um, kurs Czas Działania i ten kurs dostajecie go, żeby sobie przerabiać w międzyczasie w swoim zaciszu domowym w domu. Ale oprócz tego będziemy wspólnie się spotykać trzy razy w tygodniu na konkretne działania. Dwa razy w tygodniu będzie live, nie będzie on tutaj, tylko będzie na zamkniętej grupie, e, którą mam i tam będziemy się rano spotykać właśnie około szóstej. E, I raz będziemy się spotykać na szkoleniu, gdzie będziemy robić, może, może nie robić, bo Wy nie będziecie też robić, a może i będziecie, tak, będziecie też, gdzie będziemy wspólnie uczyć się pewnych rzeczy, technik, jak nie odkładać i zacząć działać. Ja również miałam, mam książkę, właśnie Koniec Odkładania, Czas Działania. Dostajecie e-booka do tego, gdzie przeczytacie sobie tego e-booka i w tym e-booku, wiecie, bo to jest tak, bardzo dużo ludzi ma kłopot z odkładaniem, bardzo dużo ludzi ma kłopot z prokrastynacją, bardzo dużo ludzi ma kłopot z tym, że zaczynają różne rzeczy i nie kończą. I ja sama kiedyś, przyznaję, miałam tak. Zaczynałam pewne rzeczy, nie kończyłam, zaczynałam, nie kończyłam. E, natomiast i dlatego napisałam książkę. Ja, ja zaczęłam się zastanawiać, bo zaczęłam przechodzić różne kursy z zarządzania czasem, e, jak lepiej sobie ten czas organizować. I to wszystko również dostaniecie na, na, na tym wyzwaniu, na tym szkoleniu. Natomiast ja nie znalazłam nigdzie przyczyny, dlaczego ja odkładam, dlaczego ja no, przykładam te wszystkie moje marzenia, cele, w ogóle dlaczego ja tego nie realizuję. I zaczęłam szukać bardzo głęboko i znalazłam przyczynę.
I dlatego dostajesz tego e-booka, ponieważ w, tej, w tym e-booku są informacje, które bardzo często dokopujemy się do nich wewnętrznie, jeżeli, jeżeli zadajemy sobie odpowiednie pytania. I patrzymy na swoją przeszłość, bo przeszłość ma bardzo duże znaczenie dla nas. No i ja doskonale wiem, dlaczego ja miałam z tym kłopot i dlaczego robiłam pewne rzeczy. Słuchaj, zadam Ci pytanie teraz. Czy masz tak czasami, że pomagasz innym, ktoś do Ciebie zadzwoni albo ktoś napisze i Ty i prosi Cię o coś i, um, i Ty zostawiasz swoje rzeczy i biegniesz do tej osoby, w cudzysłowie oczywiście biegniesz, żeby pomóc danej osobie, a swoje sprawy odkładasz yy, na później. I potem wracasz i jesteś zły albo zła na siebie, że swoich rzeczy nie zrobiłeś, a pomogłeś tamtej osobie. Czy, czy miałeś, miałaś kiedyś, kiedykolwiek coś takiego? Jeżeli tak, no to mamy już coś. Kolejne py- moje pytanie jest do Ciebie takie, czy mm, czas mija Ci bardzo szybko, ponieważ zajmujesz się rzeczami, które zabierają Ci ten czas, takimi bezproduktywnymi, jak internet właśnie, jak scrollowanie, nie wiem, TikToka. Ja nie mam TikToka, więc Facebooka, Instagrama i innych rzeczy. I jak już usiądziesz do tego telefonu, no to na przykład mija Ci godzina. Czy masz takie coś? I potem mówisz, kurczę, nie zdążyłem, nie zdążyłam. Dlaczego? Kolejną rzeczą jest to, ile z Twoich celów, postanowień, które były w styczniu, które były w styczniu, które w styczniu sobie zadałeś, zadałaś sobie to pytania albo postanowienia w styczniu, ile z tych rzeczy dzisiaj zrobiłeś, zrobiłaś? Minęło pół roku, słuchajcie. Minęło pół roku i my jako ludzie mamy tendencję do tego, że po prostu nie robimy tego. Dlaczego? Ile marzeń, ile celów, ile postanowień ze stycznia zostało zrealizowanych? Jeżeli ani jedno, to koniecznie zapraszam Cię, przyjdź. Kolejno, kolejna rzecz. Powiedz mi, ile czasu przekładasz pewne rzeczy, które są związane z administracją, ze sprawami urzędowymi, ze sprawami mm, finansowymi, które gdzieś zalegają i to są trudne sprawy, do których my nie chcemy sięgać, nie chcemy się za nie zabierać, nie chcemy w ogóle myśleć o nich i mamy cały czas je z tyłu głowy, ale do nich nie, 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 nie siadamy. I to nam się piętrzy, i to nam się piętrzy, i to nam się piętrzy. Ile z takich rzeczy masz? Powiedz. Znaczy, nie, nie odpowiadaj, nie odpowiedz sobie. <laughs> Mhm. Kolejna rzecz jest taka, jakie Twoje nawyki sprawiają, że Twoje życie staje się lepsze? Czy masz takie nawyki, które sprawiają, że stają, Twoje życie staje się lepsze, że Ty stajesz się lepszym człowiekiem, że stajesz się lepszym rodzicem, lepszą kobietą, nie wiem, matką, żoną, mężem? Czy masz takie nawyki? Jeżeli tak, to napisz w komentarzu i czy te nawyki każdego dnia sprawiają, że idziesz do przodu. Jeżeli nie, to koniecznie Cię też serdecznie zapraszam, dlatego że będziemy uczyć się, słuchajcie, nowych nawyków, codziennych takich codziennych nawyków, gdzie staniesz się bohaterem swojej, swojej codzienności, swojego życia. Będziemy robić malutkie rzeczy, które budują, budują Twoje nowe nawyki, gdzie staniesz się konsekwentny, zdyscyplinowany, wytrwały. I jeżeli dzisiaj mówisz do siebie też, nie? Nie jestem wytrwała, nie jestem konsekwentna, a ja nie jestem wytrwała. Ja do siebie tak kiedyś mówiłam, słuchajcie, naprawdę, ja do siebie kiedyś tak mówiłam. A nie jestem wytrwała, nie jestem konsekwentna, a tego nie zrobię. Bo nie, nie zrobię tego, bo nie jestem wytrwała i nie jestem konsekwentna. I dokładnie taka byłam. Dokładnie taka byłam, jak do siebie mówiłam. <laughs> Będziemy zamieniać pewne schematy, pewne uwarunkowania, które mamy w sobie i zamieniać je na pozytywne. To jest też bardzo ważne. I wspólnie, słuchajcie, wspólnie, ponieważ to jest grupa, będziemy robić wyzwania każdego dnia, będziemy robić wyzwania i będziemy się pod tym podpisywać, więc zawsze wspólnie jest lepiej. Zawsze wspólnie, zobaczcie, ludzie są po to, żebyśmy mogli razem tworzyć wspaniałe rzeczy. Wiecie, samemu się, a nie chce mi się, ale dzwoni Baśka do ciebie i mówi, słuchaj, chodź, idziemy na trening, idziemy na siłownię, a nie chce mi się, bo się, dawaj, dawaj, jadę po ciebie już, pakuj torbę i jedziemy. No i co, masz wyjście? No nie, no zabierasz się po prostu, bo Baśka przyjechała, nie? I taka Ania właśnie, czyli ja, będę Tobie trzy razy w tygodniu, codziennie będziemy mieli różne rzeczy na grupie, ale trzy razy w tygodniu będziemy się spotykać i będziemy działać i będziemy te działania też sprawdzać, kto co zrobił, kto czego nie zrobił. I to nie, że będziemy, wiecie, siedzieć długo nad tym. Nie, nie, nie. To będą małe, drobne rzeczy, po dziesięć minut każdego dnia. Nie masz dziesięciu minut na to, żeby zmienić swoje życie? No jak powiesz, że nie masz, no to znaczy, że po prostu nie chcesz. <laughs> Koniec i kropka. Nie mam, kurczę, mojej Biblii tutaj. Chciałam Wam coś przeczytać. Dlatego będziemy działać, działać i działać. Jeżeli ja pracuję z moimi klientami, słuchajcie, na sesjach, ponieważ pracuję na sesjach online i zapraszam Cię, jeżeli potrzebujesz właśnie kopa, chcesz zmienić swoje życie, jesteś w trudnym momencie albo w takim momencie, gdzie masz, nie wiesz, dokąd chcesz iść, straciłeś wiarę w siebie, nie wiem, pewne rzeczy się powaliły i chcesz ruszyć na nowo do przodu, to zapraszam Cię również, dlatego że na takich sesjach ja jestem takim um, takim trenerem, bo jestem też coachem, ale chodzi o to, że ja zawsze, u mnie jest sprawa jasna. Ja mówię, słuchaj, jeżeli chcesz podjąć się pracy, żebyśmy razem zrobili coś i żebym prowadziła Cię na sesjach i żebyśmy przeszli ten proces, to u mnie najważniejsze jest działanie. Czy będziesz wprowadzać pewne rzeczy w swoje życie, gdzie będziemy działać? No i tacy ludzie są super, słuchajcie, którzy mówią tak, chcę, tak, chcę zmienić swoje życie, dlatego że oni, jeżeli coś ustalamy, to oni po prostu to robią. Ustalamy i oni to robią. I nagle po miesiącu czasu widzą, kurczę, Ania, dużo rzeczy się zmieniło, widzę, że jestem inna. Ludzie mi mówią, że, że się zmieniłam, ja sama widzę. Przepraszam, jestem... E, e, z, zaczynają dziać się pewne rzeczy, okoliczności, ludzie, których wcześniej nie było. Tylko dlatego, że małe, drobne rzeczy i pewne ćwiczenia, e, e, które dana osoba robi, zaczynają zmieniać życie danego człowieka. I dlatego, i dlatego słuchajcie, e, zapraszam Was serdecznie na koniec odkładania czas działania. Będziemy działać. Ja jestem taka entuzjastyczna, tak, tak, jestem, ale jestem też konkretna. Lubię bardzo konkretne pewne rzeczy, więc konkretnie będziemy działać. Będę Was dopingować w tym i motywować też do tego, chociaż uważam, że nie ma motywacji, słuchajcie, takiej jako tako, dlatego że motywacją jest po prostu działanie. Jeżeli zaczynam działać, tak jak ja dzisiaj do Was, mi też się nie chciało przyjść, chociaż wyjeżdżam dzisiaj, więc obiecałam, że przyjdę i muszę dotrzymać słowa, ale nie chce mi się iść czasami na siłownię, nie chce mi się iść biegać, nie chce mi się... Wczoraj byłam na przykład po szóstej, byłam z moim synem na basenie i też mi się nie chce, ale, a mój syn mówi, mamo, kto o szóstej rano kogo budzi, żeby jechać na basen? <laughs> Mój syn już nie chodzi do szkoły, już wakacje ma od, słuchajcie, od maja, więc <laughs> to już nie pierwszy raz, kiedy go wyciągam rano i mówię, mamo, kto mu się chce? Ja mówię, tobie. Tak, mi się nie chce, nie lubię cię i w ogóle chodź, chodź. Jak już byliśmy na basenie, mówię, mamo, jak fajnie, ci dziękuję za to, że mnie wyciągnęłaś, że, że jestem tutaj teraz z tobą, bo jest super. No i widzicie, to są takie drobne rzeczy, że jeżeli mamy dobrych ludzi, mamy ludzi, którzy nas pociągają ze sobą, no to idziemy dalej. I oprócz tego czasami my już tak siedzimy w takim, wiecie, takim letargu, w takim, takiej bezgnus, takiej, takiej gnuśności i takim lenistwie, że ciężko nam jest ruszyć do przodu. Naprawdę ciężko nam jest. Jest taki pragę, piękny fragment w Biblii, bardzo go lubię. Udaj się do mrówki leniwcze. Spójrz, jak się krząta, choć mała. Nie ma, jak tam było dalej, nie, nie, nie ma ni króla, ni, nie ma ni króla, ni, ni bata nad sobą, coś takiego, a pożywienie zbiera w lato.
I z- zobaczcie, jak, jak ja się tak zastanawiałam kiedyś nad tym fragmentem i sobie myślę, wow, ale czad, nie? Ale czad. Mróweczka taka, jak sobie spojrzysz na mrówki, zobacz, to nikt nad nią nie stoi, nie mówi, słuchaj, masz teraz iść tam, przynieść cukier, nie? Albo masz iść tam, przynieść jakieś tam rzeczy. Ona wie, co ona ma robić. Każda z nich wie i zobaczcie, one cały czas chodzą. Królowa siedzi na dole, królowa rządzi i w ogóle, a one po prostu robią swoje, nikt nad nimi nie stoi. No i chciałabym, żebyś ty, i ja też mówię do siebie, żebyśmy mieli coś takiego, że jak my wiemy, napiszemy sobie, <clears throat> o, ja mam taką listę, zobaczcie, nie? Ja sobie robię takie listy ee, i co ja mam zrobić na przykład w danym dniu. To było z wczoraj. I jeżeli my sobie robimy listę i my wiemy, co my chcemy zrobić, to my robimy to. I tym sposobem, słuchajcie, budujemy siebie. Dotrzymujemy sobie słowa, budujemy swoją wiarę, swoje poczucie własnej wartości, dlatego że my jesteśmy konkretni wobec siebie. I jeżeli nauczysz się pewnych rzeczy, ja, tak jak ja się uczyłam sama, ja, ja naprawdę uczyłam się, przechodziłam różne kursy, byłam na różnych kursach, potem szkoliłam się, żeby uczyć się sama tego, żeby nie odkładać, żeby być bardziej produktywna, żeby umieć kończyć pewne rzeczy, żeby projekty rozkładać na mniejsze, jak to zrobić, dlatego że miałam z tym po prostu kłopot. Dlatego, moi drodzy, ruszamy do boju, nie ma odkładania, czas działania. Czekajcie, bo imbir mi wpadł do buzi. Ale jedną właśnie z głównych rzeczy, które będziemy się doszukiwać, jest to, dlaczego ty odkładasz. Bo to bardzo często się dzieje właśnie w naszej podświadomości, przeważnie z dzieciństwa. Dlaczego ja odkładam? Dlaczego ja nie realizuję moich celów? Jedną też takich przyczyn jest strach. Będziemy dużo o tym mówić. I będę miała tutaj z Wami jeszcze live do tego czasu, bo można się zapisać do, na, na to szkolenie, na to wyzwanie do trzydziestego czerwca. Zaczyna się szkolenie dwudziestego trzeciego w poniedziałek, ale do trzydziestego czerwca możemy się zapisać, dlatego że wszystkie nagrania, każde spotkanie będzie nagrywane i będzie dostępne od razu na platformie, do których będziecie mieli dostęp. Więc tam będziemy mieli wszystkie materiały e, oraz taki zeszyt ćwiczeń, taki e, workbook, gdzie, gdzie będą pytania i będzie trzeba sobie samemu przeanalizować pewne rzeczy. I potem wspólnie będziemy też rozmawiać o tym, co Wam wyszło, jak Wam wyszło. Zobaczycie, że po tej serii działań, bo to będzie trwało, słuchajcie, cztery tygodnie, cztery tygodnie będziemy działać razem wspólnie, Zobaczycie, ile rzeczy się wydarzy i jak mocno to wpłynie na, na Was, jako na, na człowieka, na Wasze poczucie własnej wartości, na wiarę w siebie, ale również wpłynie na działania, które zrobicie, czyli na sprawy, które pójdą do przodu. Rozkładając je na małe, drobne czynniki, e, robiąc każdego dnia pewne rzeczy, czy mi się chce, czy mi się nie chce. Ja naprawdę się tak uczyłam, słuchajcie. I dzisiaj nie mam tutaj, kurczę, tego, bo chciałam Wam pokazać. I ja mam takie, jak prowadzę różne szkolenia i zawsze od, do tego wracam i mówię Wam często też tutaj na live'ach, na moich podcastach, że mm, ja prowadzę zeszyt. I ten zeszyt prowadzę, słuchajcie, od prawie ośmiu lat czy dziewięciu już teraz, ja nawet nie pamiętam od ilu. I ten zeszyt jest cudowny, ja nazywam go cudowny zeszyt, dlatego że poprzez niego dzieją się naprawdę cuda i taki zeszyt również Ty będziesz mieć i będziesz tam robić pewne rzeczy. Ja nie będę go sprawdzać, <laughs> nie bój się, ale, a może bój się, dobrze, będę sprawdzać. Ale w tym zeszycie będziemy robić rzeczy, które sprawiają, że my idziemy do przodu i będziemy się uczyć takiej konsekwencji, samodyscypliny i wytrwałości. Będziemy mieć wyzwania również, gdzie wspólnie będziemy robić wyzwania, żeby uczyć się tych nowych nawyków. Będziemy mieć też gościa. Słuchajcie, gościa, który opowie o swoich nawykach i swoich rutynach, które zmieniły jego życie. I to jest bardzo fajne też. Będzie gość, który będzie właśnie o tym mówił i jak to wpłynęło na jego życie. I serdecznie Was zapraszam do tego wyzwania, do tego szkolenia, dlatego że to jest przehit. A jeżeli masz problem z odkładaniem, jeżeli nie wiesz, dokąd pójść, jeżeli masz, um, borykasz się właśnie z tą prokrastynacją, zaczynasz też rzeczy i nie kończysz ich, to ja Cię serdecznie zapraszam. I słuchajcie, ja sobie kiedyś zrobiłam takie wyzwanie, trzy lata temu, to było, czy cztery? Trzy chyba. Każdego dnia, każdego dnia, trzysta sześćdziesiąt sześć nawet, nie pięć, nagrałam podcast. Słuchajcie, każdego dnia, czy było, miałam katar, czy nie miałam kataru, czy się źle czułam, czy nie. O piątej rano wstawałam. Czasami mm, to było pierwsza w nocy, dlatego że byłam, jeździłam wtedy do szkoły na szkolenie jeszcze. Mm, szkoliłam się, przechodziłam taką szkołę duchową i tam mm, czasami późno przyjeżdżaliśmy, więc o godzinie dwunastej, pierwszej chowałam się, w, słuchajcie, w łazience i nagrywałam, miałam taki przenośny e, dyktafon i po prostu nagrywałam. trzysta sześćdziesiąt sześć. Pamiętam jak dziś, jak już była końcówka tego roku e, i I miałam gorączkę, miałam trzydzieści dziewięć stopni gorączki, w ogóle to było między świętami a Sylwestrem. E, przez kilka dni trzymała mnie gorączka, e, dlatego że to był bardzo intensywny dla mnie rok. Bardzo, ja wydałam wtedy dwie książki, mm, przeszłam mm, taką e, ciężką sprawę też jakby mm, prywatną. Zmieniło się w moim życiu bardzo, bardzo dużo, ale codziennie nagrywałam te podcasty i kiedy nadszedł koniec roku, a zawsze właśnie w święta sobie robię taki wolny, to wiecie, to wtedy wszystko puszcza, nie? I, i bardzo często właśnie u ludzi, którzy bardzo intensywnie pracują i nie umieją odpoczywać, nie umieją sobie dać tej przestrzeni na to, kiedy nagle mają przestrzeń, to zaczyna, puf, nagle coś się dzieje w ich organizmie, bo organizm reaguje odpowiednio. No i u mnie się też stało właśnie tak, że ja po prostu się rozchorowałam. E, dawno ja tak nie byłam chora, że miałam po prostu gorączkę. E, I organizm walczył z czymś. I, i miałam te trzy czy cztery dni takiej gorączki, że y, zmieniałam tylko po prostu piżamę i można było ją, wiecie, po prostu prałam i, i zakładałam nową. Potem już na kaloryfer ją kładłam po prostu, bo już nie miałam nawet y, tych, y, jak się przebrać. I, I nawet w tej gorączce, słuchajcie, ja to nawet mówię na podcastach, ja nawet w tej gorączce, słuchajcie, nagrywałam e, podcast i mówiłam to na tym podcaście, słuchajcie, mam gorączkę i w ogóle ledole do Was mówię, cieszę się, że wytrwaliście, bo bardzo dużo ludzi mnie codziennie też słuchało i, i mówię, sama jestem z siebie dumna, że mimo tego, bo to był moment taki, wiecie, kiedy wstawałam i kiedy wstawałam, to czułam się najlepiej, nagrywałam ten podcast i potem już był taki zjazd, nie? Więc musiałam się znowu położyć. I bardzo dużo mi to dało też, ale obiecałam sobie. I tak jak teraz mówię Wam, że przez te cztery tygodnie, bo to będzie taki intensywny czas, będziemy działać i Twoje życie się zmieni, jeśli na to pozwolisz. Jeżeli masz z tym kłopot, odpowiedz sobie. Działamy. Jeżeli mm, szukasz też ludzi, którzy są pozytywni, gdzie razem możecie robić wspólne rzeczy, zapraszam. Jeżeli chcesz nauczyć się, dowiedzieć się, dlaczego odkładasz, bo naprawdę są przyczyny w naszym, w naszym duszy, sercu, mm, świadomości i podświadomości, gdzie my pewne rzeczy odkładamy z uwagi na coś. Najczęściej to jest strach. Słuchajcie, strach przed opinią innych, przed tym, co inni powiedzą, a jak nie wyjdzie i tak dalej. To są normalne rzeczy, jakby ja to rozumiem. Ale będziemy się uczyć też pokonywać tego giganta strachu. Będziemy mieli wspaniałą lekcję na ten temat, wspaniałe spotkanie właśnie w, w tym temacie. Będę dużo Wam o tym mówić. I ja sama też do siebie mówię, słuchajcie, bo to nie jest tak, że ja się nie boję. Ja też się boję. I jak ktoś Ci mówi, że się nie boi niczego, to znaczy, ja zawsze mówię, to znaczy, że kłamie, bo nie ma ludzi, którzy się nigdy niczego nie boją. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Um, Pudzianowski. Kiedyś oglądałam z nim taki krótki film i on mówi, czy, czy myślisz, rozmawia tam z, z gościem, mówi, czy myślisz, że, że ja codziennie chcę wstawać na siłownię i iść robić pewne rzeczy? No bo wstaje on o szóstej, idzie na tą siłownię i tak dalej. Czy myślisz, że mi się chce? Nie, też mi się nie chce. Ale po prostu wstaję i robię. Czy deszcz, czy nie deszcz, czy śnieg, czy nie śnieg. Po prostu wstaję i robię. Czasami nie zrobię całego treningu, tak jak sobie obiecałam, kiedy mi się nie chce, ale robię. I jak ja to usłyszałam, to sobie myślę, wow. Um, Ronaldo tak samo mówi. Czy myślicie, że mi się chce iść na siłownię? Czy myślicie, że mi się chce tego treningu? Też mi się nie chce. Ale robię. Sukces jest, są małe, drobne rzeczy, powtarzane każdego dnia. Czy mi się chce, czy mi się nie chce. Oczywiście, jak możemy spojrzeć na swoje życie, to możemy zobaczyć, czy, mm, czy było więcej tych sukcesów małych, które doprowadziły do większych rzeczy, czy nie. Bo tak samo jak, zobaczcie, sukces jest wynikiem, tak samo porażka jest wynikiem. Jeżeli nie robimy pewnych rzeczy, to doprowadza nas w, tak, w dół. Jeżeli robimy pewne rzeczy, to zobaczcie, pomimo tego, że czasami nam się nie chce, że czasami coś się nie udaje, że mamy gorszy dzień, idziemy do góry. Pytanie jest, w którą stronę Twoje życie idzie. Jeżeli jesteś na drodze, e, gdzie chcesz iść w góry, żeby ta sinusoida była do góry, do góry, to ja Cię bardzo serdecznie zapraszam. Będziemy działać. Ja zaraz jadę. Spotykamy się w poniedziałek na live, będę z Bartoszem o dziesiątej. Potem spotkamy się jeszcze w środę, w piątek, więc w przyszłym tygodniu będzie mnie dużo, będę mówiła o tym, będę też dodawała dużo ciekawych rzeczy, więc kochani, cieszymy się, że dzisiaj jest piątek. Niektórzy się cieszą, ja się cieszę, że jest piątek, bo ja jadę, ale jadę się uczyć. Zobaczcie, jadę się uczyć i się cieszę z tego, że jadę na szkolenie, poznam wspaniałych ludzi, zobaczę mojego mentora, będę się uczyć tyle rzeczy i jeszcze w piękne miejsce, bo ja, jedziemy do Krakowa, więc przy okazji zwiedzimy, zwiedzimy sobie Kraków. Uwielbiam tam jeździć. No i co? No i życzę Wam cudownego weekendu, dobrych przemyśleń, żebyście szli do przodu, nie ociągali się, nie byli leniwcami i nie byli lemingami, bo leming idzie za tyłkiem drugiego leminga i nie wie, gdzie idzie. Pytanie jest, gdzie Ty idziesz? Jeżeli nie wiesz, gdzie idziesz, to zapraszam. Tutaj pójdziesz po swój, e, po swój rozwój, po swój sukces. Ze mną. Idziemy do przodu, idziemy do przodu, po swój sukces. Twoje, założysz sobie jakiś cel i pomalutku, małymi krokami będziemy szli do przodu. Będziemy działać. Ściskam Was. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej.